Żeby mów, móc mówić o coachingu, oczywiście potrzebujemy uczestnika, czyli człowieka, który coś chce, wierzy, że ma wpływ na coś, chce coś osiągnąć, ma energię, jest zdecydowany w ogóle coś robić, włożyć coś od siebie, żeby osiągnąć coś, czego chce. Tutaj mamy osobę, która się tapla, która potrzebuje głasków, jak to kiedyś ktoś ładnie określił, być w centrum uwagi i być niewinna i nic nie musieć, bo, bo ofiara nic nie musi, to inni muszą. Znaczy muszą, no powinni, no do, dobrze by było, a oni i tak nie będą chcieli tego zrobić. Popatrzcie, że zadawaliśmy pytania o tę samą sprawę, o tej samej sprawie rozmawialiśmy i każdy z was wszedł w tę rolę i w tę rolę. Więc to nie jest tak, że sytuacja decyduje o tym, czy ja jestem w roli ofiary, czy ja jestem w roli uczestnikiem, uczestnika. To moje myślenie o tej sytuacji decyduje, w której ja roli występuję. Zestaw pytań, jakie sobie zadaję. Więc możemy wziąć ten drugi zestaw pytań, czyli pytania z kartki z napisem uczestnik. Możemy wziąć jako pytania, które będą naszego rozmówcę zapraszać, bo one nie zmuszą go do niczego, ale zaproszą go, żeby spojrzał na sytuację, na swój cel, na swój problem z pozycji uczestnika. Służą temu różne zestawy pytań coachingowych, na przykład yy, pytania zorientowane na rozwiązanie, czy są, jakikolwiek, jakikolwiek to zestaw będzie, no to jeżeli w coachingu będzie uczony, no to będzie to zestaw właśnie pytań do yy, uczestnika. Jeżeli osoba rzeczywiście zdecyduje się zaangażować naprawdę w to, to będzie odpowiadała właśnie jak uczestnik, będzie patrzyła na sytuację z pozycji uczestnika, trudno jej będzie wrócić do roli ofiary przy tej konkretnej sytuacji oczywiście. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że my tu nie rozmawiamy o tej osobie. Nie rozmawiamy o tym, kim jest, co jest dla niej, dla niego ważne. Tak? Rozmawiamy o konkretnej sytuacji, o jej zachowaniach. Co zrobić w takim razie, jeżeli mamy osobę, no na przykład w biznesie. Jak często w biznesie się zdarzają ofiary? W tym rozumieniu. Same tak jest, dziewięć, bo to szef, bo to system, bo to targety, bo doba za krótka, bo żona, cokolwiek, nie? Ale to bo, bo oni winni. No ale nie ma coachingu, jak jest ofiara, a nie uczestnik. Więc trzeba tę osobę możliwie szybko i sprawnie i w sposób dla niej, yy, może nie aż bezbolesny, ale taki no, do przeżycia, przeciągnąć na, z ofiary na uczestnika. Oczywiście nie siłą, no bo nie mówimy tutaj o tresurze, tylko mówimy o zapraszaniu. Ja cały czas mówię, że coaching polega na tym, że ja zapraszam osobę, z którą rozmawiam, do pewnych sposobów myślenia, do pewnego przyjrzenia się różnym rzeczom, ale tak naprawdę to pracę wykonuje ta druga osoba. Czy ja też wykonuję pracę, tylko ja wykonuję swoją. Ja wykonuję swoją pracę coacha, a ta osoba wykonuje swoją pracę, zarządzając swoim życiem, zmieniając swoje życie, ustawiając pewne elementy swojego życia.
Oprócz zadawania tych pytań, które mówiłem, czyli przed jakimi wyzwaniami stanąłeś, jaką reakcję wybrałeś, jakie były tego konsekwencje, możemy też zrobić coś innego. I tu wchodzimy w podejście prowokatywne. Najpierw jeszcze słówko o podejściu prowokatywnym. Frank Farrelly, jak był w Polsce, pierwszy raz w dwa tysiące czwartym roku, niestety dwa miesiące temu, dziesiątego lutego, Frank zmarł. No, zostawiając nas w wielkim żalu, ale też zostawiając nas z pewnymi rzeczami, które od niego dostaliśmy. Jesteśmy mu za to bardzo wdzięczni. Mówię my, bo ci, którzy się z Frankiem zetknęli. W imieniu tych ludzi mówię. Frank w dwa tysiące czwartym roku, kiedy robił ćwiczenie, napisał coś tam na flipcharcie, napisał, no bazgrał trochę, jako instrukcję, a potem dorysował coś niesamowicie ważnego. Nie z całego, nie z całej sali było widać, co napisał, ale z całej sali było widać to, co potem dorysował. To był taki gruby flamaster grubości puszki od piwa, zaczepno-obronny, więc to, to ogromne czerwone serce było doskonale widoczne z calutkiej sali. I to jest ten stan, w który wchodzimy, jeżeli mamy pracować prowokatywnie z klientem. Otwarta czakra serca, tak to nazywa Frank. Czyli przypominamy sobie czas, taki moment, kiedy byłem z przyjaciółmi, świetnie się bawiliśmy, przekomarzaliśmy się, wygłupiali, taka głupawka, nie? Wszystko nas śmieszy, jesteśmy wyczuleni na absurd yy, i jesteśmy tu i teraz. Nie ma tego, co było, nie ma tego, co będzie. Jest tylko tu i teraz ja, moi przyjaciele. Znacie taki stan? Ktoś z was może zdarzyło się? To przypomnijcie sobie ten stan, jak to było i wejdziemy teraz w ćwiczenie. Ćwiczenie będzie polegało na tym, że znowu przewiniemy sobie to wszystko do tyłu i osoba A opowiada osobie B o zdarzeniu, a osoba B pomaga jej zanurkować w to zdarzenie jeszcze głębiej. Czyli wpycha ją bardzo mocno w rolę ofiary z otwartym sercem. Wpycha ją w rolę ofiary. Jeżeli na przykład osoba A powie, wiesz, wczoraj pokłóciłem się z żoną, to osoba B może odpowiedzieć, no tak, żony kurna takie mają, tak, tak jest. No człowiek nic nie robi specjalnego, a to nagle wypada z pyskiem i odwołuje się tutaj do wszystkich yy, nieudanych orgazmów, zgubionych pieniędzy, deszczy w czasie wakacji pod namiotem i wszystko na ciebie wylewa. No kurde, baby tak mają, no. Czegoś ty się spodziewał. Jeżeli powie, że na przykład miał dyskusję z szefem i szef mu zarzucił, że nie wyrabia targetów, no tak, ci faceci po prostu nie zwracają uwagi na to, że my sobie flaki wypruwamy, oni są ciągle niezadowoleni. Widzicie, co robię? Już, już pewien wzorzec zauważacie, nie? Co robię? Generalizuję, wyolbrzymiam i mówię, że to po prostu się tego nie da uniknąć, tak po prostu jest.
Potwierdzam to, co klient mówi i dodaję energii do tego, co, co mówi osoba A w pierwszej turze, a osoba B w drugiej turze. Czyli co? Co by nie powiedział, to się mówi. Dokładnie jest jeszcze gorzej, bo... Mm. Pamiętajcie o otwartym sercu i pamiętajcie o tym, że osoba, do której mówi, nie może stuprocentowo uwierzyć w to, że ja rzeczywiście tak uważam. Czyli uśmiechnij się, popatrz tak z diablikami w oczach i wtedy mów. Gotowi?
Te rzeczy, które mamy zwrócić uwagę, generalizacja.
Jak się teraz czujesz? Ale poważnie pytam, jak się czujecie teraz po tej turze? Wesoło.
Więcej energii.
Wesoło. Zakręcona? Nakręcona. O, właśnie. Co jeszcze czujecie? Niewinny? Okej.
Nie, nie śmiej się to, że sobie uświadomiłem absurdalność tej sytuacji.
<laughs> Świadomość absurdu. No jasne. Jaki protest?
No jak to? No, no jak to? To nieprawda jest przecież.
Pierwszy pomysł na nazwanie podejścia prowokatywnego to było właśnie terapia protestu. Protest. Tak jest. To nie jest aż tak źle. Tak naprawdę to ta sytuacja wcale nie była aż taka. Mało tego, nie była przykładem tych wszystkich głębokich prawd życiowych, które wygłasza nasz cudowny coach. Wesoło, nakręcona, niewinny, świadomość absurdu, protest przeciwko takiej ocenie, nie? Bo to... O, właśnie. Chęć działania. Energia? Wzrost energii. I popatrzcie, co się działo w tej sesji. Z jednej strony była komunikacja werbalna, czyli teksty, które wygłaszaliśmy, z drugiej strony była cała reszta zachowania.
Czyli to, jak wyglądamy, jak brzmimy, jakie robimy miny, jakie robimy gesty. Co szło trochę w inną stronę. Klient w coachingu prowokatywnym często już te teksty, które coach do niego wygłasza, mówił sobie. Trafność jest zadziwiająca. Trafność jest zadziwiająca. Przede wszystkim dlatego, że to są teksty powtarzalne. Jestem za głupi, za stary, za młody, za bardzo wykształcony, za mało wykształcony, cokolwiek, nie? Za niski, za wysoki, za chudy, za gruby. To są takie fajne rzeczy, które yy, łatwo zauważyć bardzo szybciutko coachowi. To raz, a dwa. Człowiek sobie mówił bardzo dużo, bardzo różnych rzeczy, wobec tego jest w co trafiać. Człowiek, który przychodzi z problemem, no on nie przychodzi z tym problemem od sprzed pięciu minut, on przychodzi z tym problemem z miesięcy, lat. Wobec tego gadał ze sobą na ten temat bardzo długo. Dołował się na ten temat bardzo długo, aż mu się myślaki porobiły. Wiecie, co to są myślaki? To samo co żylaki, tylko na myślach. Myślak to jest taka zamknięta pętla, im bardziej, tym bardziej. Im bardziej uważam, że jestem do dupy, tym bardziej do dupy się czuję i wtedy tym bardziej uważam, że jestem do dupy. Nie? Więc jestem do dupy, po prostu, no, podsumowując. Tylko że jeżeli ja to do siebie mówię, to mnie to wolno, mnie to do, do, rusza, mnie to dołuje, ja w to wierzę. Ale jak ktoś mi z zewnątrz to powie, dokładnie to samo, o to nie, tobie nie wolno mnie tak mówić. Więc mam odruch protestować na ten sam tekst, który do siebie sam mówiłem i łykałem jak gęś. Teraz mam odruch protestu. Mało tego, mój protest idzie w tę samą stronę, w którą idzie całe, cała komunikacja pozawerbalna w, tym, w tej pracy. W ten sposób rozwalamy przekonania, które potrafimy sobie hodować latami. Rozwalamy sposoby myślenia, sposoby percepcji rzeczywistości, które hodowaliśmy takie dziwne, pokręcone latami. I to jest cały mechanizm podejścia prowokatywnego. Proste. To nie znaczy, że łatwe.
Profesor, poznam, że to taki klient, on tylko w ofiarze siedzi. Bo ci klienci są bardzo sprytni. Ofiary.
Po pierwsze, nie musisz poznać, że on siedzi w ofierze, żeby z nim pracować prowokatywnie. Po drugie, nie namawiam na porzucenie wszystkich metod pracy coachingowej, jakie do tej pory znałaś, i przejście na prowokatywizm. Dlatego, że to są bardzo fajne narzędzia, ale po pierwsze, one muszą pasować do ciebie. Musisz sobie wypracować swój własny styl prowokowania ludzi do dobrej zmiany, bo inaczej to będzie bardzo sztuczne.
Po trzecie, są ludzie, z którymi w ogóle nigdy się nie odważysz pracować prowokatywnie i to też jest w porządku. Dlatego, że to wymaga od coacha bardzo dużej stabilności, bardzo dużej takiego spokoju wewnętrznego, cokolwiek się nie wydarzy, że mnie klienci płaczą na przykład, złoszczą się, rzucają mięchem, ale cokolwiek klient nie robi, to ja jestem w sobie, jestem przy sobie, jestem stabilny, człowiek góra. Wobec tego jak płaczę, to podaję chusteczki. <laughs> Jak rzucam mięchem, to licytuje się, kto z nas lepiej umie rzucać mięchem. No dobra. Tak, tak mniej więcej jest skonstruowane podejście prowokatywne. Oczywiście yy, modeli jest bardzo wiele. Modeli pracy, yy, modeli pro, pracy prowokatywnej, znaczy bardzo, no dostatecznie wiele, żeby, żeby uznać, że można sobie je zgłębiać. Ja myślę o pracy prowokatywnej w ten sposób.